Siemano, siemano i witam w kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku ocenimy sobie update drugi, czyli w sumie update trzeci, ale jest no nazwany update drugi. No, zresztą zaraz zobaczycie po prostu, zobaczymy sobie ten update i no, pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy, no to jest to competitive, tak? No co ja tu mogę powiedzieć? Grałem wczoraj w ten update, ale nie nagrałem już odcinka z tego, ale grałem. Grałem, byłem. Klany. Dodali klany. Na pewno pierwsza rzecz. Stworzyłem swój klan. Nie wiem po co, nie wiem. Nie, naprawdę nie mam pojęcia po co. <laughs> Ale stworzyłem. Totalnie głupia rzecz to jest, że można zapraszać osoby tylko ze swojego serwera. Nie wiem, czemu tak jest, ale dobra. No i co? Tu, żeby dla swojego klanu wbijać, to musicie robić questy. Blow 500, blow 50 tysięcy bubbles, hash 4000 jajek. I to na przykład macie 10 minut i otworzyć 650 magma X. To losowo jest, bo to jest repeatable. A to w sumie nie wiem, co znaczy permanent, co, że cały czas mam te wyzwanie? Nie wiem. A dobra, zobaczymy sobie update loga, więc gdzie tu są ustawienia, dobra. I teraz tak, no mówię, niby update drugi, ale update trzeci, no tak można nazwać. Dobra. Competitive Season 1. Czyli tak na dobrą sprawę to będzie cały czas. To nie jest żadne jakieś takie, to będzie cały czas. O! Ej! Ej, takie jajko zarąbiste by. Oj, co jest? Co jest w ogóle za jajko? Gdzieś, co jest? Aha, bo tu można wybierać! Na samym końcu. Tak szczerze, na samym końcu to Dobra. Ja nie usunę tego teamu wtedy. Ja sobie zostanę, sam sobie będę grał. Chyba że ktoś mnie zaprosi, nie? Ale dobra. Tu jakieś gówno. No tu już spoko, tu już wybieram ten. Od razu 10 mystery boxów. Tu wybieram. Dobra, nieważne co wybieram, nieważne co wybieram. Idziemy sobie do ustawień. Pierwszy competitive event i wiemy, że nie mógł pójść w 100% tak jak planowaliśmy. Będziemy was słuchać. Dobra. 100M Live Event. Nowe jajko, kiedy gra będzie miała 100 visits.
O kurde. Zaraz sobie oczywiście sprawdzimy, ile ta gra już ma wizyt. Ale jest to niezłe, no. I chyba już to w jakiejś grze widziałem. No dobra, dobra. Nie, nie, dobra. The Silliest of Rifts. Nie wiem, najbardziej głupie rifty. Chore, nie wiem. New rare gift for here for a limited time. Takie jajko mamy. No fajnie, bo ja jeszcze nie znalazłem Aura Eggu, a tu już nowe dodawałem. Event meeting added countdown for throwback egg, new void gum storage. Co jest, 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 co jest? Ja, jeszcze mi ja to nie stać. Dobra. Jest, w końcu, ale w końcu mamy nową gumę, ja to sobie wbiję. Ja to dosłownie mam parę minut farmienia, ja to mam. Jest, w końcu, nie? W końcu jest. Dobra, to już tam gówno. I w ogóle... Aha. Usunęli event. A ja nie wbiłem tego. Dwóch petów mi brakowało. Nie wiem czemu dwóch, a tu pokazuje trzech, trzy. Nie wiem. Już może z tego mi dwa pety brakują. Z tego jajka, które są limitowane. Z tego mi jedno brakuje. No to nie zrobiłem tego tak, no. Nie zrobiłem tego indeksu. Tyle mogę powiedzieć. No i nie wiem, sprawdziłem sobie, ile ta gra ma wizyt. Dobra, słuchajcie, weszłem i już ma 100 milionów, już ma 100 milionów, gra zupdate'owana 26 minut temu. Czyżby te jajko już jest? Zaraz sobie zobaczę serwer ich, ale zdaje mi się, że już powinno być, więc zaraz sobie, słuchajcie, sprawdzę. Dobra, słuchajcie, patrzcie, co znalazłem. Mamy 100 MEK. Mamy po prostu, słuchajcie, 100 MEK, no. Zarąbiście. Po prostu sobie będę otwierał na laku. Skupuję sobie Speed Evolved i będę otwierał po prostu. Mam 0,04 szans na legendę. Bez tego. Jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Bez laka. Trafimy sobie te wszystkie pety, te najgorsze takie. Jeszcze tego epika tropniemy i sobie go auto delaytuję.
Delaytuje mi? Chyba mi delaytuje. Oby. Ale dobra, mamy, słuchajcie, 100 MX. No, po prostu nie wiem, no mega podjarany jestem, że mamy pierwszy taki jakby event jajkowy. No ale to w sumie to nie wiem, no w tym update'cie no to chyba tyle jest. Na pewno ta guma to jest mega zmiana. Zarąbiście, 10 milionów storage nagle. Będzie przeskok, więc zarąbiście. Zarąbiście. No co, ja sobie chyba będę otwierał to jajko. No taki króciutki odcinek, nie? Bo <laughs> mały update. Tyle wam mogę powiedzieć, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Sobie będę otwierał jajka i do zobaczenia.